Yo, siemano, witam was bardzo serdecznie w trzecim odcinku z Aggro Paladyna, tym razem o czasie. Tak więc lecimy, lecimy z kolejnym meczykiem. E, lecimy z kolej, lecimy z kolejnym meczykiem. E, tak swoją drogą, gdybyście nie wiedzieli, dzisiaj mamy środę, jak to oglądacie. Albo czwartek, albo piątek. W każdym razie piątek jedenastego marca o dziewiętnastej czasu polskiego jest zapowiedź nowego dodatku na Play Hearthstone. Znaczy na kanale Play Hearthstone na Twitchu. E, taka, takie info, gdyby ktoś się nie orientował. Ja mam kawę, będziemy grali.
Walczyć z honorem.
Mam kawę, ale bez cukru. Hmm. Hmm. Misiu! Cukru! E, co do zostawienia tego, nie jest to super mega opcja, ale mm, z moich doświadczeń wynika, że na Paladyna nie jest to też głupim pomysłem, więc zostawimy sobie to, ale dobranie dwóch jest tragedią. No i ten ząbek też jest tragedią.
Chroni mnie światłość.
Dziękuję bardzo serdecznie. Teraz ten... Teraz zostanę oskarżony, że cię wykorzystuję.
Wykorzystujesz?
Czujesz się wykorzystana?
Kurde. Ciągle za słabo.
Czemu?
Chroni mnie światłość.
Czekam na rozkazy.
No, to taki ten.
Ruszam do walki.
To, to, to taki element made by home, czy coś w tym stylu, czyli ten real life i te sprawy. Sorry za to, ale cukier jest podstawą. Znaczy tak, jeżeli gramy na Priesta, który jest, no jakby na to nie patrzeć, totalną kontrą na nas, więc możemy sobie pomarzyć co najwyżej o wygranej w tej grze. Eee, tak moim zdaniem w tej sytuacji to już w ogóle totalnie, kompletnie. Eee, no tutaj sobie tego zabijemy. Ale wygranie tej gry jest praktycznie niemożliwe. Z mega dobrym dojściem u nas albo z mega słabym u niego. Eee, jak najbardziej, natomiast w normalnych warunkach, kiedy obydwaj gracze mają podobne rozdanie, to jest to prawdopodobnie nie do wykonania. On ma zbyt dużo mm, rzeczy, które nas blokują, tak? No to akurat mamy dosyć dobrego top decka,
Ruszam do walki.
którego nie omieszkam wykorzystać. Ale on ma zbyt dużo rzeczy, które nas blokują. Holinowe, light bomby, devlordy, auchenajki z kręgiem uzdrowień i z innym gównem są po prostu masakryczne. Pozbycie się Devlorda jest dla nas mega problemem. Z Devlorda nie dostaniemy niczego, co jest jakkolwiek sensowne, bo nasze karty, najdroższa karta to jest ten Jełop za mm, cztery many Shredder. A, Wilkomama. E, więc jesteśmy tak naprawdę w masakrycznym, masakrycznej dupie. Mamy boskie łaski i to może nam trochę sytuację poprawić, tak? Bo on teraz będą kapłankę, która... Naprawdę, kurwa.
Ech, która może tutaj troszkę mu kart dobrać i to może być dobre dla nas. No zobaczymy, zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. Podstawową rzeczą jest skupienie się na czyszczeniu jego stołu w tym meczu już w stu procentach, bo jeżeli my ten stół zostawimy, to dostaniemy wcześniej czy później Holinowe nasze kreatury, Light Bombę a, albo Auchenajkę. Auchenajka jest jeszcze o tyle dobra, że jego kreatury też rani, ale e, Auchenajka jest o tyle dobra, że jego kreatury też rani, e, ale Holinowa jego kreatury leczy, Light Bomba w większości przypadków jego kreatury przeżywają, więc tutaj naprawdę mega, mega duży problem jest dla nas, żeby ten, ten, tą, tą grę wygrać, tak? Rzucimy to. Pojedziemy trochę gridem, ale w następnej turze mam wrażenie, że będę mógł trochę więcej kart dobrać. Bo teraz dobrałbym dwie, a on teraz może tutaj się wyleczyć, coś tam, ten. No co prawda jeszcze coś pozagrywa, więc... No. A jeszcze ma White Pyromancerów, tak, zapomniałem o tym. No. Więc to tutaj, tak jak mówię, no to jest, to jest mecz z założenia przegrywany w osiemdziesięciu procentach wypadków. Tak strzelam, że osiemdziesiąt procent tutaj jest przegranych. Ale cóż, no, każdy deck ma jakieś słabsze matchupy, no i ten, ten akurat jest taki, a nie inny. Eee, dobra, czas zagrać tą. Czy jest tu jeszcze coś fajnego? No nie bardzo. E, mamy jeszcze drugie, więc oczywiście chcemy zostawić te, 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 te kapłanki na stole. E, mało tego, że chcemy, to nawet ją dziabniemy. Bo też mamy taką możliwość, że w końcu będziemy mieli na tyle dużo burstów w ręce, że będziemy go w stanie zjechać z, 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 z w dwie tury.
Stań po mojej stronie.
No w tej sytuacji to będziemy w stanie zjechać co najwyżej do podziemia. Więc raczej G G. A tutaj no <laughs> nie wydaje mi się, no nie wydaje mi się, żeby w tym momencie była jaka, jakakolwiek możliwość wrócenia do tej gry. Aczkolwiek no jeszcze powalczymy, ale ale mało prawdopodobne. Nawet nie za bardzo jest na co to rzucić, no ale rzucimy, żeby po prostu dobrać jak najwięcej. Gdzieś tam może go jakoś card advantage, ale w tym momencie to ja nawet nie mam jak tego pozabijać, więc... Eee...
Za sprawiedliwość! Za sprawiedliwość!
No nie, Divine Shielda sobie zbija. No nie, niestety tutaj no, ta gra mm, jest bardzo mało prawdopodobne, że potoczy się po naszej myśli. E, chociażby najprostsza rzecz, teraz Light Bomba o, zabija <laughs> wszystko u mnie.
Stań po mojej stronie.
E, e, Okej.
Ale chyba... No co mogę zrobić? Mogę zrobić to... A, tak już atakowałem. A, to i tak umieram. No nie, to tutaj jak widzicie, Priesta nie chce się tracić czasu, to się może poddać. Eee, wynik będzie mniej więcej zazwyczaj podobny. Eee, no jest to największa kontra dla tego decku. Eee, jeżeli chodzi na przykład o Reno Warlocka, który też wydaje się teoretycznie być kontrą, jest pięćset razy łatwiej go zabić. Eee, tylko na Reno Warlocka trzeba grać spokojnie, tak? Nie raszujecie jak najszybciej przeciwnika, gracie spokojnie. E, najlepiej starać się uzbierać na stole i na ręce lethal gdzieś tam przed, po szóstej turze, tak żeby, nie wiem, on miał z piętnaście H P, dajmy na to, wy na stole macie tam powiedzmy siedem, na ręce osiem, zagrywacie i zabijacie. I, i, i to jest o wiele prostsze do osiągnięcia niż wygranie z tym Priestem. Tak samo z Control Warriorem też jest o wiele prościej wygrać niż mm, z Priestem. Z Priestem jest to po prostu no mega, mega, mega ciężkie. Tak jak mówię, no on musi mieć na Warlocka, ja zazwyczaj lubię to zostawić, więc zostawię. Hmm, chyba. E, na Priesta no jest po prostu mega, mega, mega mm, ciężko, tak? On ma zbyt dużo kart, które nawet kontrują. Pierwsza tura zombiak, no to już mamy problem, tak? Osiągnięcie zombiaka to jedynie coin e, i ten e, Knife Juggler. E, coin, Shielded Minibot plus coś tam ewentualnie, ale on zaatakuje w naszego Shielded Minibota. E, on zaatakuje w naszego Shielded Minibota, tym zombiakiem wychila go i mamy dwa dwa kontra dwa trzy, więc już jest problem, by tego zombiaka, mm, zombiaka zabić. Później mamy Devlorda, który stanowi kolejny problem, który jest bardzo ciężki do zabicia. Gdzieś tam oczywiście jakiś werbunek plus jakiś Blessing of Might, coś w tym stylu e, da radę, ale znowu my poświęcamy tak dużo na mm, tak dużo na ściągnięcie tego Devlorda, a dostajemy tak naprawdę w zamian e, praktycznie nic. Tutaj trochę ryzykowne zagranie, bo, nie, bo Demon Wrath. E, a dostajemy za zabicie tego Demon, Demon, Dev Lorda praktycznie nic. No bo w takim powiedzmy standardowym tym, no to musimy poświęcić, nie wiem, gdzieś tam Blessing of Might, jakiś atak kreaturą, jakąś kreaturę, a może jakiegoś Truesilvera, coś w tym stylu. I, i, i dostaniemy z tego kreaturę za jeden many, za dwa many, więc jest ma, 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 masakra. A nad tym można pomyśleć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Yy. Rzucenie sowy w tym momencie jest bardzo złe, ale musimy to zrobić. Bo nic ciekawszego nam na stole, bo nic ciekawszego do zagrania nie mamy. E, dawanie tego na pewno nie jest dobrym pomysłem teraz. E, zabijamy to, bo wspomniany Demon Wrath, wspomniany, znaczy wspomniany Demon Wrath, Hellfire e, by nas tutaj zbyt bolały w momencie, w którym zostawiamy tego, tego typa. A w kolejnej turze mamy tutaj Shreddera, więc tragedia.
Jabłko na twojej głowie! Luzik, już się za to biorę.
Hmm. Byłem pewien, <laughs> że gram z... Not sure. Jak zagram tak, to mogę zabić tokenem Knife Jugglera i bronią.
Tak sobie myślę.
Zostawić sobie konsekrację, ale lepiej chyba będzie tak zrobić. Byłem pewien, że gram z Reno, nie wiem w sumie dlaczego.
Za sprawiedliwość!
No tak, no bo on w pierwszej turze nie zrobił nic, w drugiej Hero Power, w trzeciej szefa klików, no i w czwartej pokazał swoje, swoje prawdziwe oblicze. Okej, znaczy nie ma powiedzmy słabe rozdanie, tak możemy zakładać. I ma jeszcze coina na łapie, nie? Ma. No i trochę zwarzywiłem, nie pomyślałem o chochlikach. Teraz Werbunek byłby genialnym tu deckiem. Nie pomyślałem trochę o chochlikach. Gdzieś z, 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 zaciąłem się przy tej grze. No chochliki niestety stanowią też dosyć spory problem. No chyba że dobierzemy sobie werbunek albo chociaż z jedną kreaturę, z jednym many możemy rzucić to, to i kreaturę. Ech. Gdzieś tam dwóch ściągnąć z tego. Zobaczmy, mamy Knife Jugglera. Ale to ja bym wyskoczył z tego. Um, I zabiję dwa. Co prawda to nie jest super mega optymalne, bo i tak zostają mu dwa, więc obrońca Argusa, Defender of Argus a dalej jest tutaj możliwy do zagrania. Ale gdzieś tam chcemy skrócić trochę tych chochlików. W kolejnej turze możemy zagrać to, to, rzucić trzema nożami. Zobaczymy. No też nie jesteśmy daleko od lethala, bo mamy aktualnie osiem obrażeń. Więc też tragedii jakiejś wielkiej nie ma. Zobaczymy, co się stanie. Mortal Coil. Okej. No to zabicie tych dwóch było całkiem spoko opcją. To jest całkiem fajne. To jest fajne, bo blokuję po prostu dropy, nie? Jakiekolwiek. My sobie to oczywiście zabijemy.
Umieść to jabłko na swojej...
No i wrzucamy naszą armię. No to oczywiście zasada, mamy dwa many, rzucamy Hero Power, a nie kreaturę za jeden. A gdzieś tam to troszkę lepiej powiedzmy wychodzi, tak? W kolejnej turze mogę rzucić i kreaturę, i Hero Power, i to, więc gdzieś tam tych nożowników może się można wykorzystać w jakimś większym stopniu. No to nie jest żadnym problemem. No miał słabe rozdanie, jak miał dwóch Doomguardów i doktora Booma. No to niestety takie trochę mech mech.
Hej! Łap!
Czy jestem cię w stanie, ziomek, zabić?
Chroń mnie świat.
Musiałby mój nożownik trafić raz w niego. Trafił. Okej. No tutaj mieliśmy dosyć dobrą, dosyć prostą grę. Przeciwnik miał bardzo słabe rozdanie z tym dwoma Doomguardami, doktorem Boomem i Bóg wie czym tam jeszcze. Więc gra raczej bez większych problemów. Chociaż przyznam się, że się zdziwiłem, bo tak... Nie wiem, gdzieś się zakodowałem, że w pierwszą turę... Chwilę, czy ja miałem coina? Nie, nie miałem coina chyba. No dobra, załóżmy, że on miał coina, chociaż nie jestem w sumie tego pewien, bo tego coina chyba nie widziałem. Załóżmy, że go nie widziałem. Ale gdzieś sobie zakodowałem, że to jest ten Reno. Nie, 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 nie do końca jestem pewien, e, dlaczego... Dlaczego sobie to zakodowałem, no ale sobie zakodowałem. Tak więc mniejsza z tym, lecimy do kolejnej gierczuni. E, lecimy do kolejnej gierczuni. I zaraz zobaczymy, jaką kolejną gierczunię będziemy mieli z druidkiem. No druid jest taki... Takie pięćdziesiąt pięćdziesiąt bym powiedział. Czasem jest dobrze, czasem jest źle. No kwestia tego, co nam tam dojdzie, to jemu dojdzie. Um, tutaj wszystko out. Raczej tak. Raczej wszystko out. Um, mówiłem o graniu tym deckiem przeciwko Reno. No w sumie też może być taki argument, że mówiłem o graniu tym deckiem przeciwko Reno i jakoś tak zacząłem Warlocka i sobie zakodowałem, że to Warlock. Znaczy, że to Reno Warlock. No w każdym razie. Jest dobrze. Jest dobrze i lecimy dalej. No mamy fajne rozdanie, pierwsza, druga, trzecia, czwarta tura. Z tragedii nie ma, chociaż no tutaj w przypadku druida y, trzeba myśleć o swipe'ach. A mnie gdzieś po I M-ie głowa boli, chyba sobie jakiegoś guza nabiłem. Mam takie kurde wrażenie, że gdzieś tutaj jakiś ten spotkanie z jakąś półką było. No i co, panie druidzie? Tylko nie zagrywaj Living Rootsów. Living Rootsy są mega upierdzielające dla agro. W pierwszej turze zagrywa Living Rootsy, ma dwie jedynki. W drugiej turze nawet jak zagracie coś trzy dwa, to poświęca jednego Living Rootsa i Hero Power, dalej ma jedynkę i, i bardzo, bardzo ciężko się... Mm, bardzo ciężki start ma agro deck przeciwko właśnie Living Rootsom. Proszę cię stary, nie bądź A F K i nie każ mi się zabijać, to czy cię zabijać na odcinku, jak jesteś A F K. No come on. Dobra, nie jest. Miłego z jego strony. No tutaj można by w sumie zagrać to. Nie, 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 nie byłoby to złym pomysłem, ale zagramy sobie powoli, zobaczymy, co on będzie robił. Trochę tutaj się cykam. Ee...
O. Mm. Darnassus Aspirantki. No bo Darnassus Aspirantka jest taką kartą, która w sumie przestała grać jakoś tak często, ale nie rozumiem dlaczego. Szczerze powiedziawszy, to nie rozumiem tego totalnie, bo dla mnie ta karta jest dalej dobra i ona jest mega opierdzielająca. Co prawda nie na każdy deck, nie przeciwko każdemu deckowi. No na przykład na Warriora Darnassus Aspirant jest od, ginie od Fireworksa, więc to nie jest problem, ewentualnie od Basha. A, mm, natomiast na przykład na, na, na ten deck, no to jest taka, taka karta, która trochę no, boli. Jakby to nie było, jakby tego, tego, jakby na to nie patrzeć. No tutaj mamy taki leciutki problem, bo mógłbym wcisnąć to, tylko jak wcisnę to mm, i dostanę swipe'a, to będzie słabo, więc tego nie zagram, zrobimy tak. To nie jest, mm, to trochę przeczy tej idei, którą tam wam przedstawiałem w poprzednim i w pierwszym odcinku, żeby wykorzystywać za każdym razem manę, no ale też nie można tego robić bezmyślnie, tak? Bo jeżeli ja teraz dostałbym swipe'a w tego i straciłbym cały stół, to nie byłoby słodko, byłoby mało słodko. A tutaj sobie zrobimy tak. No tego shredderka sobie ściśniemy.
Poddaję.
A tego shredderka sobie ściśniemy i myślę, że sobie jeszcze mamy tutaj czas na jedną giereczkę na szybko. Myślę, że tak. Um, też trzeba pamiętać o tym właśnie, żeby myśleć dwa, dwukierunkowo, jednocześnie o tym, żeby wykorzystać jak najlepiej każdą turę, ale jednocześnie o tym, co wam przeciwnik może zrobić. I w sumie o tym wcześniej nie wspomniałem, dobrze mi się teraz przypomniało, bo na pewno no tutaj wykorzystanie tej trzeciej tury, kiedy macie trzymany na werbunek, jest spoko opcją. Ale w momencie, w którym gracie na druida, który mimo wszystko tego swipe'a może mieć, no to już nie do końca jestem taki pewien, czy to jest akurat najlepsza możliwość. No, mi się osobiście bardziej podobała, po, po, podobało to, co zrobiłem. Wrzucenie tego Divine Shielda, gdzieś tam przyblokowanie tego swipe'a, poniekąd zmuszenie go do tego, żeby jeżeli tego swipe'a ma, rzucić teraz Hero Power, zbić tego Divine Shielda, przyjąć obrażenia, później przyjąć obrażenia, pięć obrażeń od ataku, później jeszcze trzy od werbunku. Wtedy ten swipe, powiedzmy, że byłby trochę bardziej do zaakceptowania. A gdzie, gdzie no trochę, trochę, trochę to, co od tego swipe'a zginęło, trochę by tam porobiło rzeczy, tak? E, zagramy sobie tego. Shielded Minibot, Sowa, e, Knife Juggler, e, Kill. E, jakieś inne cuda niewidy się pomyśli. No tutaj... Mm, mm, mm.
No i też trzeba pamiętać o tym, że jak zagramy to, to fajnie, fajne zagranie z tym, tak? Ale on może zagrać werbunek, może zagrać yy, swojego Knife Jugglera, strzelić dwa razy tymi. Jak zagramy to, on zagra Knife Jugglera, rozbije się o Knife Jugglera mojego, strzeli tu, strzeli tu, to jesteśmy w dupie. Tak, więc trzeba mieć na uwadze właśnie takie rzeczy, co przeciwnik może zrobić. Sowa mi się dosyć mocno podoba. A z drugiej strony podoba mi się to plus właśnie dupa. Myślę jeszcze o skoinowaniu tego. Atak to bronią w pająka, mamy trzy jedynki, plus bronią ma jedną jedynkę, zagrywa werbunek. Ewentualnie przygrydzimy trochę, zagramy teraz sowę, w kolejnej turze Hero Power, a w czwartej turze to z tym. Szkoda, no, takie trochę mętne, się wydaje. Um, no spróbujmy. Zabić to zabijemy, chociażby z powodu tego, że jest to paladyn, może to być sekret, może zagrać Knife Jugglera i sekret, może to być Avenge, zabijemy tego w kolejnej, a Avenge się striggeruje na Knife Jugglerze, mamy problem. No tutaj stopdekowany werbunek jest bardzo, bardzo, ale to bardzo smutną rzeczą dla nas. I chyba będziemy musieli wyskoczyć ze swoim werbunkiem, o, tak mi się wydaje. No bo można by oczywiście przyżydzić trochę i w następnej turze zagrać to, coina i to. A, i to też byłoby spoko, tylko że on w tym momencie dogrywa na stół Shreddera albo Keeper of Ulduma, Uldaman i jesteśmy trochę w dupie, więc zrobimy tak. No to nie jest jakieś super mega opłacalne, no ale powiedzmy, że innej opcji nie mamy. A więc niech będzie. No tutaj te karty nam trochę blokują jakieś zagrania, bo mm, to są fajne karty w momencie, w którym macie na przykład przewagę albo chcecie stradować coś dużego. A już najlepiej jak macie coś z Divine Shieldem. Jak tego nie macie, no to te karty są takie trochę martwe, no bo no co, wrzucę to na dwa jeden i zaatakuję za pięć w twarz po to, żeby dostać werbunek i żeby mi to znikło. Takie not worth it. No i tutaj jest właśnie Shredderek. No i Shredderek, kurde bele.
Umieść to jabłko na swojej głowie.
Czekam na rozkaz.
To nie jest dobra, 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 to nie jest dobre rozdanie. No tak tutaj, no w kolejnej turze na chwilę obecną jedyne co mogę zrobić, to zagrać Hero Power. Bo on teraz zagra pewnie jedną kartę co najmniej, będzie, więc będzie miał cztery, ja dobiorę szóstą. A ja jeszcze mogę coina zagrać. Okej, spoko. No niestety, czasem tak bywa, że dobieracie karty, które są po prostu tragicznie masakryczne. W danym momencie nie ma co zrobić. Ja też tak, tak a propos, tutaj właśnie, mm, e, no nie, no tutaj, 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 to, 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 to nie. Po prostu nie. E, tutaj też możecie zobaczyć, dlaczego, jak oglądacie moje streamy, dlaczego...
Czekam na rozkaz.
Mm,
Bez obaw, słonia!
Okej, może coś z tym jeszcze zrobimy. Zobaczmy.
Zagubiłem się?
Za sprawiedliwość!
E, tutaj też możecie zobaczyć, dlaczego ja, mm, jeżeli oglądacie moje streamy, e, jakoś tam często albo nieczęsto, no tam różnie bywa, mówię, że ja jakoś super w Hearthstone nie gram, bo ja po prostu nie, na, nie analizuję gry na tyle, na ile powinienem ją analizować, tak? A ja tam nie, ro-, nie robię tutaj jakichś rozkmin pod tytułem, o, no nie mamy innej opcji niż zrobienie, no już weź spierdzielaj z tym guzikiem. E, ja nie analizuję tej gry jakoś super, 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 bardzo, mega dużo, mocno, w ogóle hiper zajebiście dużo. Nie wiem, striggeruję ten sekret, ale znaczy ta gra jest przegrana moim zdaniem. Tam po prostu w tym momencie, jak ja miałem dwa Blessing of Might i dwa Divine Favory, no to sobie mogę pomarzyć o wygranej. Mniejsza z tym. E, to, co chcę powiedzieć, to to, że... <laughs> To, co chcę powiedzieć i mówię to już pięć minut. Ja nie analizuję gry na tyle i nie myślę o tylu rzeczach, o ilu powinienem, tak? Ja zdaję sobie sprawę, że mój przeciwnik może zagrać na przykład w czwartej turze konsekrację Blessing of Might, yy, Blessing of Kings, przepraszam, yy, Shreddera, Keeper of Uldaman, może zagrać Knife Jugglera, Shielded Minibota, może zagrać Werbunek, może zagrać Cockhammera, może zagrać coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, może zagrać Sekret, taki jeden, drugi, trzeci, piąty, siódmy, dziesiąty. Ja zdaję sobie z tego wszystkiego sprawę, natomiast ja... Mm, gram w Hearthstone'a dosyć mocno na luzie, tak? Ja tutaj się nie przy-, ja nie, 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 nie przychodzę do Hearthstone'a myśleć o wszystkich możliwościach. Ja przychodzę do Hearthstone'a się trochę pobawić i, i sobie tam, wiecie, oczywiście coś rozkminiam, nie, że tutaj jakiś swipe, tutaj coś, ale nie staram się, mm, nie staram się podczas streamowania czy nagrywania myśleć w ten sposób, w jaki powiedzmy bym myślał na turnieju, tak? No bo wiadomo, że e, podczas grania, grania turniej, turniejów, turniej, turniejów, e, podczas grania turniejów e, gra się troszkę inaczej, tak? E, gra się przede wszystkim bezpieczniej, więcej się analizuje, no bo to mimo wszystko nie jest jakiś tam zwykły rankę do Pietruszkę, a tylko to jest jakiś tam powiedzmy turniej o jakąś tam grubą nagrodę, tak? E, no umarł, a nie, jeszcze żyje. E, a nie, to jest Avenge, to pewnie nie żyje. Albo nie, Competitive Spirit. Competitive Spirit? Tak. E, w momencie, w którym gracie jakiś turniej, na przykład finał, no to myślicie nad każdym ruchem, tam analizujecie wszystko. A ja przychodzę do Hearthstone'a sobie po prostu pograć, czy też sobie po prostu pograć. I dlatego uważam, że ja w tego Hearthstone'a nie gram jakoś super wybitnie, bo ja po prostu gram zbyt bardzo na luzie, tak? No i tyle.
No i tyle, koniec, kurde, odcinka, koniec gry. No taka gra jak ta, no zdarzają się, tak? No nie jest to... Dobra, każda talia chyba ma gorsze i lepsze rozdania, to po prostu było tragiczne, nie? W momencie, w którym miałem cztery czy pięć kart na ręce i nie mogę nic zrobić. Cztery karty na ręce i coina. I nie mogę nic zrobić, bo żadna karta nie robi totalnie nic, więc no, bywają takie gry. Każdym deckiem, tym deckiem też bywają takie gry, no i trzeba po prostu do tego przywyknąć, przyzwyczaić się do tej myśli czy coś w tym stylu, bo tak po prostu jest w Hearthstone'ie i w każdej karciance, że czasem są dobre rozdania, czasem są złe rozdania. Czasem grając Secret Paladynem będziecie mieli Secret Keeperkę, Secret Knife Jugglera, Shielded Minibota i Werbunek, a czasem będziecie mieli Doktora Booma, Ragnarosa, Mysterious Challengera i Blessing of Kings na ręce i nie będziecie w stanie nic zrobić do szóstej tury. No, mało prawdopodobne, bo tam jest dużo kart tanich, ale mimo wszystko prawdopodobne. Więc no, jest jak jest. To tyle. Dzięki za oglądanie i zapraszam do kolejnych filmów lub na streamy. Yo!